Dziś odbywała się sesja Rady Miejskiej, podczas której radni między innymi wybrali nowego wiceprzewodniczącego. Stosunkiem głosów czternaście za i osiem przeciw został nim wybrany radny Krzysztof Lehnort. Większość radnych w swoich wypowiedziach przed głosowaniem wypowiadała się o radnym Lehnorcie w samych superlatywach.
Jest to kandydatura, która według mnie jest kandydaturą ponad podziałami, bo taki jest Krzysztof Lehnort. Gotów do kompromisu, do współpracy, raczej łagodzący spory niż prowokujący konflikty.
Myślę, że kandydatura pana radnego Krzysztofa Lehnorta nie budzi żadnych tutaj emocji, a tym bardziej złych. Jest to dobra kandydatura, przemyślana propozycja i kolega radny świetnie sprawdzi się w roli wiceprzewodniczącego do końca kadencji.
Wypowiadam się w imieniu klubu Jaworzno Moje Miasto w sprawie propozycji radnego Krzysztofa Lehnorta. Pan Burczy tutaj mówił, że zna rad-, pana radnego od kilku lat. Od kilku lat. Ja radnego Krzysztofa Lehnorta znam już bardzo długo. Osobiście darzę go naprawdę dużym szacunkiem za to, co zrobił w Jaworznie i robi. Natomiast jako klub Jaworzno Moje Miasto nie możemy zagłosować za tą kandydaturą.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, Klub Radnych Prawo i Sprawiedliwość poprze kandydaturę jedynie członka Stowarzyszenia Jaworzno Moje Miasto i Klubu Radnych Jaworzno Moje Miasto, dlatego że nasze, takie były nasze uzgodnienia. W związku z tym, mimo całej sympatii dla innych radnych, poprzemy tylko kandydaturę z tego klubu.
Pana kandydatura na wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej no, została poparta przez część klubów. Nawet te kluby, które mówią, że nie będą głosować za pana kandydaturą, no, wypowiadały się, się bardzo ciepło. No, takie, jako takiego doświadczenia samorządowego długiego pan nie ma, ale czy to szansa na wprowadzenie nowej jakości w obrady Rady Miejskiej i jej działania?
To znaczy, panie redaktorze, doświadczenia samorządowego może nie mam, natomiast no nie jestem w Jaworznie osobą anonimową. Dałem się poznać jako prezes spółki Elwita przez prawie piętnaście lat oraz klubu sportowego Energetyk przez prawie dwadzieścia pięć lat pracy na stanowisku prezesa K S Energetyk. Oby te dwie, obydwie instytucje w swojej historii mogą pochwalić się sukcesami. No parę porażek też było, ale taki jest sport, że nie tylko sukcesy, ale i porażki. I także to, co mówię, jestem osobą na pewno w tym środowisku radnych znaną. Cieszy mnie to, że nie tylko te kluby radnych, które chcą poprzeć moją kandydaturę tak ciepło, tak jak to dzisiaj wypowiedzi pana Mariusza Burczego można było usłyszeć, na mój temat się wypowiadają, ale również te kluby, które deklarują, że nie będą popierać mojej kandydatury, również mówią, że wiele dobrego dla miasta zrobiłem i jestem znany jako osoba, która no, jest skuteczna.
Przez długi okres nie było pana i były takie głosy, że z tej polityki chce się pan wycofać. Teraz widać, że nie.
Tak, był okres, kiedy, no, krótko mówiąc, walczyłem z chorobą. Wygrałem. W związku z tym nie była to jakaś błaha przyczyna, że nie, nie pojawiałem się na sesjach. Natomiast było to doskonałą okazją, aby popatrzeć na to, co się dzieje w trakcie obrad sesji Rady Miejskiej w Jaworznie nieco z dystansem. I zauważyłem dużo nerwowości coraz częściej, dużo takich przytyczek, dużo, dużo jakichś, powiedzmy, dużo chaosu powodowanego kłótniami na tej sali między prezydentem a radnymi. Wiele rzeczy moim zdaniem w świecie średniej kultury nie do przyjęcia. W związku z tym między innymi był to jeden z powodów, który przyczynił się do mojej decyzji. Na tej sali trzeba wprowadzić spokój i powrót do merytoryki, decyzyjności.